Idę do naszych sebrytek. Zobaczcie, jakie błoto mamy. Woda normalnie stoi, pomimo że yy, dach mam, ale wiadomo, całej wolierki nam nie kryje, kryje tylko, no powiedzmy dwie trzecie. Tam reszta jest odkryta i z tego dachu, yy, no jak nie deszcz, to, to śnieg teraz. Także błoto jest okropne. Większa, większe powiem, że jest za ich wolierką, no ale tak by nie jest usprawiedliwienie. Przyszedłem tutaj do nich, bo właśnie tak zawsze o tym wspominam, że idąc od papug rzucam im te resztki takie. Szkoda mi tego wywalać gdzieś tam do kompostownika, bo tak jak widzicie, tu jest jeszcze burak, marchew. Widzę, została. Eee, tego to na pewno nie pogryzą, bo to jest, widzę, seler jest. Też papugom kroję, czasami jest kapusta czerwona. Nawet została natka z pietruszki i na pewno sporo ziół, znaczy ziół gadam. Sporo nasion jeszcze, bo kukurydza, sorgo, na pewno pszenica w tym wszystkim. I zawsze z tym przychodzę, zawsze tym sypię im to po prostu przez siatkę. Natomiast jest takie błoto, że chyba im tutaj rzucę trochę suchsze miejsce. Spójrzcie, jak one. Ale zresztą jak ja już idę od papug, bo to właśnie tak ta micha jest od Chińczyków naszych, a idąc od nich muszę zawsze obok sebrytek przejść, więc one dosłownie stoją przy tym ogrodzeniu i wszystkie wpatrzone we mnie, czy czasem nie mijam ich, nic nie dając. Także no muszę zawsze zajrzeć, zawsze im tutaj coś rzucić. No tym bardziej, że i tak w sumie bym coś musiał z tymi resztkami zrobić. Nieraz zbieram od innych, co prawda papug, bo mówię od Chińczyków to już dla tych, natomiast jak zbieram wiadereczko takie mam po farbie, to wrzucam od innych papug, to noszę po prostu do bażantów. No one mają tam u siebie, wiadomo, zboże w tych karmnikach, więc nie zawsze dostają takie, takie resztki, dlatego tak staram się właśnie. To tam się po prostu rzadziej zbiera, bo tam mam trzy, trzy pary tych bażantów w tamtej wolierce, więc jak zbiorę całe takie wiaderko, te trzylitrowe, to wtedy im niosę, żeby tam nie latać po takiej garsteczce. No to dostałem tak powiedzmy raz na trzy dni gdzieś mniej więcej, mi się tyle czasu potrzebuję, żeby zebrać taką porcyjkę dla nich. Także <laughs> kogutek woła, dobry. Było to okropne, właśnie to jest najgorsze, że woda kurde stoi. Te kurki mokną w nóżki.
Niedobrze. Tak one, tak szczerze powiedziawszy, to większość tego dnia to spędzają jednak w kurniku. Praktycznie nie wychodzą. No teraz wyskoczyły tylko dlatego, że widziały, że idę z jedzonkiem, a tak to praktycznie cały czas pochowane. Myślę, że one najbardziej tej wiosny wyczekują. A wiosna jakby się oddala, no mają być śniegi, mają być mrozy, coś słyszałem w zapowiedziach, w pogodzie. Także wcale lepiej nie będzie. No tyle tylko, że może nie będzie tego błota, jak troszeczkę zmrozi. Także dla nich na pewno będzie troszkę lepiej.